Of uh, the Swedish society with this kind of video?
Jak zareagowało szwedzkie społeczeństwo na te filmy?
What, what makes you think there was any reaction?
A czego się spodziewałeś?
I mean, uh, uh, to my knowledge, no government official, no police investigation has taken place, and nothing has been said about this video from, from democratic uh, authorities in Sweden.
O ile wiem, nie wypowiedział się na ten temat żaden urzędnik państwowy. Nie rozpoczęto śledztwa. Demokratyczne władze kraju nic nie robią.
It's never been prosecuted, it's never been convicted of anything.
Nikogo nie skazano.
And um, as far as I know, I don't think even the Swedish government is aware of the fact that this kind of material is being produced in Sweden.
Sądzę, że rząd nawet nie ma pojęcia o produkcji tych materiałów. Ludzie widzą i słyszą, ale udają, że nic nie wiedzą. Wolą ignorować niepokojące zjawiska. Zrób to, co przystoi białemu.
Anti-racist, A F A F A, whatever you like to call them.
Gdy złapiemy antyfaszystę, obrywa i ucieka.
When they are seen, they are getting beaten up and they run.
To jedyny sposób na nich.
There's nothing more, much more to add about them. Pathetic fucks.
Ze Skandynawii wywodzą się liczni przedstawiciele skrajnej prawicy. W Salem w południowym Sztokholmie odbywa się doroczna międzynarodowa demonstracja. Zebrało się ponad dwa tysiące działaczy z Anglii, Niemiec, Szwajcarii, Austrii, Francji, Belgii i Holandii. To największe spotkanie neonazistów w powojennej Szwecji. Nasza kamera jednak tu przeszkadza.
This is a restricted area only for policemen and those who stand there.
Tutaj mogą przebywać wyłącznie policjanci. Dlaczego nam nie wolno?
But not inside here.
Możecie, ale nie tutaj.
But you have to be outside the area.
Próbujecie powstrzymać dziennikarzy?
I don't try to stop the press. I have orders.
Nie, ale mam rozkazy. Policjanci nie chcieli, żebyśmy sfilmowali marsz, jakby zależało im na ukryciu tego faktu. Powtarzali, że tu nie ma nic ciekawego. Sprzedaż płyt kompaktowych przez internet stała się główną formą dotarcia do młodzieży. Działa potężna, międzynarodowa sieć dystrybucji. Służy rozsiewaniu radykalnych idei.
Can you explain what is this uh, C D?
Te płyty kompaktowe sprzedajecie podczas koncertów?
Is it for selling during the concert? What are...
Yes, this is uh, our
Tak. Handlujemy płytami.
C Ds that we are selling, a couple of it only.
Yeah.
This is what we have uh, prepared for the concert tonight.
Przygotowaliśmy je na dzisiejszy koncert.
Yeah.
We are selling every racial C D that we came over.
Sprzedajemy wszelkie rasistowskie płyty.
And do you have some problem with the police about with these C Ds?
Macie problemy z policją?
Uh, we have very big problems with the police because they try to ban everything we do.
Bardzo duże. Próbują nam wszystkiego zakazać.
So you can't, you can't sing anything you want because of the censorships.
Nie możemy śpiewać tego, co chcemy z powodu cenzury.
I also get two months in prison because I sold Nazi C Ds once.
Odsiedziałem dwumiesięczny wyrok, bo sprzedawałem płyty niemieckiego zespołu, którego członkowie też trafili do więzienia
The German band, they are in jail now because of their songs.
Oh yeah, and it's forbidden in, in Sweden.
za swoje piosenki.
Yeah, most of it, mo most of their songs are two months, and then I only sold uh, nine C Ds, and they, uh, that was enough.
Jest zakazany w Szwecji? Tak, większość ich utworów. Dwa miesiące za dziewięć płyt. Po odsiedzeniu wyroku powrócił do nielegalnego handlu. Zabawa w chowanego. Płyty kompaktowe w bagażnikach samochodów bez trudu przekraczają granice państw europejskich.
Come on, boy, and get yourself tattooed. Hey, Jew, you hooked those kike with your dreams of world domination. We fight until the glorious end, and this end is your extermination.
Korzystając z międzynarodowych powiązań, neonaziści obchodzą prawo w swoich krajach. Szwedzkie przepisy są najbardziej liberalne, dlatego tutaj chronią się radykalni działacze. Wśród nich Erich Blücher, szara eminencja Bladen Anna Scandinavia, nazista, ideolog walki o tak zwaną białą rasę.
Sang et honneur les aime. Eric Blücher, de son vrai nom Nielsen.
Naprawdę nazywał się Nielsen, to krzewiciel nazizmu. Niewidzialny człowiek dowodzi istnienia sieci powiązań w Europie Północnej. Zwraca się do młodzieży z klasy średniej. Tu widzimy, jak prowadzi pranie mózgów.
Previously, the leadership of the Nazi movement had basically said, well, the skinheads, they are just, you know, trash.
Dawniej naziści pogardzali skinami. Nielsen przekonał ich, że to najszybciej rosnące źródło żołnierzy w całej Europie.
We, we shouldn't bother about them. But Blücher said, this is the fastest growing white pan-European force of political soldiers.
Zaczął ich wspierać i promować.
And he started promoting them, he started supporting them.
Przez lata napisał wiele tekstów, które tworzą pomost między europejskimi i amerykańskimi nazistami.
He has, over the years, written a number of texts like Hardcore Survival, linking up with both American and European Nazis.
Przynosi ruchowi znaczne dochody.
He is also a moneymaker for the movement.
Hello, Eric Blücher?
Eryk Blücher?
Yes, this is Daniel Schweitzer.
Tak. Daniel Schweitzer.
I, I call you regarding our appointment in Helsingborg.
Dzwonię w sprawie spotkania.
It is...
Wiem, że chodzi o wywiad. Chciałbym najpierw o tym porozmawiać.
Okay.
Zgoda.
So we can have a meeting uh, this evening?
Możemy się dziś spotkać?
Yeah?
Najpierw musimy porozmawiać. Nigdy wcześniej nie udzielał wywiadów. Eryk Blücher zgodził się na rozmowę pod warunkiem, że nie pokażemy jego twarzy.
Our duty is not to create some sort of lifestyle, but rather to do politics.
Naszym obowiązkiem nie jest tworzenie stylu życia, lecz wejście w politykę.
And that is why getting political, getting realistic, and getting onwards is the main thing now.
Dlatego koncentrujemy się na realnych działaniach. Przerwał wywiad. Nie chciał nic więcej powiedzieć przed kamerą. Jego ostatnie słowa brzmiały: nie wtrącajcie się. Mamy więc tylko jego teksty w internecie i książki. Jest teoretykiem ruchu i zaszczepił w Europie rasistowskie idee amerykańskie. Przewidział globalizację, tworząc Bladen Anne Scandinavia. Przyczynił się także do rozwoju ruchu w krajach dawnego bloku socjalistycznego, na Ukrainie, w Polsce, Serbii i na Słowacji. Jest łącznikiem z amerykańskimi neonazistami. Zaostrzenie prawa w Europie przyczyniło się do powstania nowych więzi ze Stanami Zjednoczonymi, gdzie konstytucja gwarantuje wolność słowa. Segregacja rasowa została zakazana i Murzyni stali się pełnoprawnymi obywatelami. Minęło pięćdziesiąt lat od ich walki o prawa cywilne i współcześni rasiści domagają się powrotu przeszłości. W latach osiemdziesiątych skrajnie prawicowe grupy wielokrotnie występowały przeciwko państwu i demokracji. Po zamachu z jedenastego września władze postanowiły to ignorować i nie zajmować się wrogiem wewnętrznym. Ich zdaniem zagrożenie pochodzi z zewnątrz.
In the period following the uh, civil rights movement, the, the Black Power movement, the anti-war movement, there was a real sort of backing off from the very flagrant, blatant expressions of racism.
Po latach walki Murzynów o prawa cywilne i demonstracji przeciwko wojnie w Wietnamie, przez jakiś czas nie notowaliśmy skrajnie prawicowych wystąpień.
Um, over the last ten to fifteen years, well, maybe twenty years, from the, the time of Reagan, um, uh, Bush, Bush one, including during the Clinton years, and now, and certainly now during <clears throat> uh, Bush The, they've really taken the gloves off and are and, and people are articulating things that fifteen or twenty years ago they would not comfortable saying.
Dopiero w okresie prezydentur Reagana, Busha seniora, Clintona, a szczególnie Busha juniora, przystąpili do bezpośredniego ataku. Mówią rzeczy, które były nie do pomyślenia jeszcze dwadzieścia lat temu. Moim zdaniem sytuacja w Stanach Zjednoczonych się pogorszyła.
So I, I think the situation is worsening in the United States.
Well, Susan, the leader of the White Aryan Resistance denies having anything to do with the bombing of the federal building three months ago.
Twierdzi, że żadna z prawicowych organizacji nie maczała palców w zamachu trzy miesiące temu.
And tonight in Fallbrook, he told me no one affiliated with his group is responsible either.
Dodał, że nie zrobiły tego również bratnie grupy. Żaden z moich przyjaciół nie ma z tym nic wspólnego. Rzucanie petard przed budynkiem federalnym to głupi pomysł.